Wow, co to jest, Mike? To mi wygląda na butelkę. Ciekawe, co jest w środku. To mi wygląda na mapę. Zobacz, jedzie Malcolm. Cześć, Malcolm.
Hello.
Zobacz, co znalazł Mike. To mi wygląda na mapę skarbu.
Ba-da-doo-da-da.
Mówisz, że powinniśmy tam pojechać?
Oha.
Okej, zaczynajmy naszą przygodę. Ciekawe, co kryje się pod tym znakiem X.
Ba-da. Eru.
Ha, te beczki blokują nam drogę. Chcesz je przesunąć, Mike? Co o tym myślisz, Malcolm?
Oha.
Okej. Tylko bądź ostrożny, Mike.
Ah.
O nie, te beczki zaraz się zawalą. Mike, uciekaj! Uff, mało brakowało, ale na szczęście udało wam się uciec.
Piriki.
Chyba ktoś specjalnie ustawił tutaj te beczki.
Ba-da.
Tak czy inaczej, ruszajmy dalej.
Hello. Ba?
To mi wygląda na miejsce zaznaczone na mapie X-em, a skarb pewnie jest ukryty w tej jaskini.
Ah.
O nie, kolejna pułapka! I co teraz zrobimy?
Ah, ba-do-ba.
Potrzebujemy pomocy z zewnątrz. Poprośmy Mavericka.
Oha.
Hej, Maverick, mamy kłopoty.
Na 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 na.
Malcolm i Mike wyruszyli na poszukiwanie skarbów, ale niestety wpadli w zasadzkę. Są teraz uwięzieni w sieci.
Ma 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 ma.
Ktoś celowo zostawił tę pułapkę, żeby nikt nie dobrał się do skarbu.
Ba ba ba.
Jedźmy na pomoc!
Oh.
O, tam jest Mo! Powinniśmy go poprosić o pomoc.
Ah. Hey.
Hej Mo, jak tam rybki?
Ah.
Maverick jedzie na pomoc Malcolmowi i Mike'owi. Byli na poszukiwaniu skarbów, kiedy wpadli w zasadzkę. Teraz musimy ich uwolnić. Czy nam pomożesz? Doskonale! Zatem w drogę! Już dobrze, chłopaki. Maverick i Mo przybyli z pomocą.
Oh.
Mo, ty podniesiesz siatkę, a Maverick wydostanie naszych przyjaciół spod niej.
Hey, hey, hey.
Tak jest! Udało się!
Yeah.
Lepiej trzymajmy się razem, w razie gdyby czekało na nas więcej pułapek.
Oh.
A co tutaj mamy?
No, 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 no.
Chwila, moment. Chyba Malcolm ma podejrzenia co do tej skrzynki.
Ah.
Zgadza się, Malcolm. Tam na górze jest ogromny głaz. Pewnie spadnie na tego, kto będzie chciał otworzyć skrzynię. Chyba że...
Ah.
Mo, zabrałeś ze sobą wędkę?
Yeah.
Malcolm ma pomysł.
Ha ha.
Użyj swojej wędki, żeby ściągnąć skrzynkę tu do nas.
Yeah. What?
Prawie ci się udało. Spróbuj jeszcze raz.
Oh.
Jest! Mamy ją! Dalej, przyjaciele, pomóżcie koledze.
Oh. Hey.
Wow! O mały włos od tragedii! Miałeś rację, Malcolm.
Aha.
O mój Boże, tylko spójrzcie na to! Cztery złote monety! To się nazywa prawdziwy skarb!
人気の孔明。
Idealnie, po jednej dla każdego.
Yeah.
Prawdziwi z was poszukiwacze skarbów.
Ha ha. Yeah.
A teraz pora wracać do domu. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku!